A jak w domu. Zatrzymałyśmy się w hotelu 25 Hours.
Yeah, she's coming. She's filming, yeah.
Stefa była w tym hotelu z tatą w Kopenhadze. Bardzo im się podobało. Są bardzo specyficznie takie designerskie, ale bardzo fajnie zrobione hotele. Ale śmieszna winda. Dostaliśmy, bo Piotrek dojedzie do nas. Pokój na siódmym piętrze, nasze zakupy.
Na najwyższym.
Nie no, super tu jest. Podobają mi się te motywy cyrkowe. A my mamy pokój 711 i pan powiedział, że jest naprawdę ten pokój super.
No i jest. Wow! Ale widoczek. Nice. Mi się podoba.
Ale ładnie, naprawdę, no, to jest tak, są bardzo, bardzo, bardzo specjalne te hotele. Stefan, miałaś rację. Och, jak pięknie! O, szlafant. Piękne. No i to, i to, i to. Stefa, chyba trzeba zgasić światła. Widok z okna. Tutaj Muzeum z Cartier. Tam widać Muzeum Historii Naturalnej i historii i sztuki. Kunsthistorisches Museum. Tutaj parlament, a tam wieża ratusza. O nie, słuchajcie, wiecie, co jeszcze jest tutaj? Jest mata do jogi, są kule do żonglowania i jest hula hop. No to ja biorę hula hop, a ty żonglujesz, mała. <laughs> Nie no, to każdy detal jest boski. To krzesło metalowe, lampa z takim abażurem, jak robionym na drutach, lekko niedokończonym. Ten czerwony sznurek. Almost home. O, zwróćcie uwagę, że telewizor z kolei jest na takim stosie starych walizek. I tutaj sobie zrobiłyśmy taką kompozycję, żeby było wiadomo, jak się ciężko napracowałyśmy dzisiaj. Bo naprawdę się ciężko napracowałyśmy. I oczywiście klasyka gatunku. 5 minut po tym, jak się wprowadziłyśmy, łazienka wygląda tak.
Ale jak Piotrek przyjedzie, to proszę bardzo, tutaj jest 20 centymetrów kwadratowych. Zwiedzamy hotel. Jest sklepik przy recepcji, którego nie zauważyłam.
Wtedy miałyśmy taką sówkę mieliśmy koszaczka.
A, taką sówkę, a teraz mamy słoniczka.
Teraz mamy szlafanta. Szlafanta.
A, jakie ładne magnesiki wiedeńskie.
O, patrz mama, no musimy to kupić. Wiedeń, Wiedeń.
O. Już nie byłyśmy w sumie głodne, ale stwierdziłyśmy, że zobaczymy, jak wygląda nasza hotelowa restauracja. Bo wiedziałyśmy, że jest na pewno bardzo ładna i bardzo fajnie urządzona. Włoska. No i chyba oczywiście się skusimy, żeby jednak coś zjeść, ale rzeczywiście wystrój mega. Uwielbiam te doniczki takie, te pochewki na doniczki materiałowe. Kuchnia na środku, wokół stoły. Ładnie, prawda, Stefka?
Bardzo ładnie.
Już nie miałyśmy siły się nigdzie ruszać. Były wielkie plany, że sushi nasze ukochane na Mariahilfa, ale po pierwsze zjadłyśmy tego ramena.
A po drugie już nie mamy siły.
<laughs> Kieliszek doskonałego wina, karafka wody i pizza z truflami i prawdziwkami. Jesteśmy w niebie. Po kolacji szybka kąpiel i kładziemy się spać. Ja kocham ten Wiedeń.
Ja też.
A dzisiaj cudowny poranek. Obudziłyśmy się. Jest pochmurno, ale taki widok, że po prostu obłęd. Nagrałyśmy hola. Zjadłyśmy śniadanie. I jedziemy oddać samochód i jedziemy spotkać się z Ksenią i z Loli. Po wczorajszych zakupach, które trwały cały dzień i o których będzie osobny vlog, zaczynamy zwykły pobyt w Wiedniu. Czy jednak coś ciekawego zobaczymy? Oczywiście nie mówię, że te sklepy były nieciekawe. Słuchajcie, mimo tego, że jesteśmy tak często w Wiedniu, tak często Wiedeń odwiedzamy, to wyobraźcie sobie, że ponieważ to miejsce, czyli Belweder, jest troszeczkę z boku tych głównych szlaków, to Stefcia nigdy tutaj nie była. Zresztą ja się przyznam, że sama w Belwederze byłam może 2 czy 3 razy, jak moi rodzice tutaj mieszkali. Także z przyjemnością Stefie pokażę Belweder, zwłaszcza że tutaj jest przepiękna kolekcja malarstwa secesyjnego. A z ciekawostek sztuki współczesnej, tutaj w tym stawie, w tej fontannie, w lecie zeszłego roku była przepiękna instalacja Goszki Macugi, bo ja tę instalację widziałam, jak odwiedzaliśmy Goszkę w Londynie.
Wtedy przygotowywała się do tej wystawy i jest to we vlogu z Londynu, jak szyła te elementy, które tutaj później były pokazane. A Belweder to jeden z najpiękniejszych moim zdaniem budynków w Wiedniu. I wiecie, co naprawdę uwielbiam? Jak podróżuję z moim dzieckiem i słyszę wow, mama, wow. I tak było tutaj. O, spójrzcie, jak pięknie. Marble Hall, czyli sala marmurowa. Tu do tej części barokowej ze sztuką baroku weszłyśmy tylko na chwilę po to, żeby zobaczyć tę przepiękną salę błędną, prawda?
Obłędno. Prawda.
I pędzimy oglądać secesję. Secesja, miejsce nowych początków. I rzeczywiście tak było. Właśnie w Belwederze znajdują się najbardziej znane dzieła Klimta i najbardziej znane dzieła twórców secesyjnych. Edward Munch, Ferdynand Hodler, Fernand Khnopff i oczywiście guru Gustav Klimt i jego Judyta. A tutaj jeden z najsłynniejszych chyba obrazów. Pocałunek. Chyba nie ma nikogo, kto tego obrazu nie kojarzy. Tutaj również Gustav Klimt. To jest portret Soni Knips. Aż to jest piękna. Tutaj Fritza Riedler. Dom letni, Wörthersee.
A to jest niezwykłe też obserwować, że w sali pełnej arcydzieł jednak gdzie wszędzie wszyscy się gromadzą, Stefa?
Przy The Kiss.
Przy The Kiss, przy pocałunku. Dlatego, że jest taki wspaniały, czy dlatego, że jest taki znany?
Znany.
Dlatego, że jest taki znany.
Bo wszystkie te targi są wspaniałe.
Bo wszystkie są wspaniałe. No te dwa portrety są po prostu...
Według mnie są niedoceniane. Te dwa mi się nawet naprawdę bardziej podobają niż ten The Kiss.
Mi też. Przechodzimy dalej. Tutaj Helene Funke. Marzenia. Obraz z 1913 roku. Ponownie Boski Gustaw i portret Amelii Zuckerkandl. Panna młoda. Gość specjalny w Belwederze, portret Adeli Bloch-Bauer. Portret ten znajduje się w prywatnej kolekcji, został na krótko wypożyczony tutaj, żeby mogła się z nim zapoznać publiczność. Adele Bloch-Bauer była kolekcjonerką, była patronką, mecenaską i prowadziła salon kulturalny. Była sportretowana przez Klimta dwa razy, co się bardzo rzadko zdarzało, bo zwykle portretował tylko raz. Kolejny mistrz, Oskar Kokoschka. Tutaj dość nietypowy Egon Schiele, bo bardziej typowy Schiele jest na przykład tutaj. Te charakterystyczne oczy. Śmierć i dziewczyna, jeden chyba z najbardziej poruszających obrazów Egona Schiele. Jest autoportret i portret jego wieloletniej kochanki, Wali Neuzil. I takie płótno tak naprawdę prorocze, bo Egon umarł na gruźlicę, a Wali już wtedy nie byli razem, odeszła na froncie I wojny światowej, pracowała jako sanitariuszka. Rozstali się przed I wojną światową, on się ożenił z inną kobietą. I na koniec przepiękna dama w bieli Gustawa Klimta. Zgłodniałaś trochę?
Idziemy, idziemy.
Idziemy, idziemy.
Bardzo.
Stefcia trochę zgłodniała, też trochę zgłodniałam. A na lunch spotykamy się z Ksenią i z Loli. A lunch zjemy w jednej z naszych ulubionych śniadaniowni i lunchowni w Wiedniu, czyli Guest House. Czekamy na Loli, na Ksenię. Tak wygląda Guest House i naprawdę, słuchajcie, no to jest miejsce, które od lat tutaj przychodzimy. I cały czas jest równie fajne i równie dobre jedzenie i równie miła atmosfera.
No i są moje kochane. Moja piękna, my beautiful friend, I miss you so much. Moja pasta z dynią, z brukselką i z serem górskim. Stefcia hummus i grzanka z karczochem. Talerz serów dla dziewczynek, a Loli i Ksenia, ponieważ mają dzisiaj wolne, dopiero śniadanko. <laughs> Breakfast at 1 o'clock. To zdecydowanie jedno z moich ulubionych muzeów w Wiedniu, Albertina. Stara, dobra Albertina. Ostatnio chyba Was częściej zabieram do Albertina Modern, bo tam są bardzo ciekawe wystawy, ale tym razem, ponieważ tutaj na lunchu byłyśmy dosłownie naprzeciwko w guest house, to idziemy zobaczyć wystawę Helnweina. Zaczynamy. Przyjaciółeczki przytulone. Powiedziały, że trochę straszne. Strasznie to wygląda. No zobaczymy, co będzie dalej. Helnwein. Rzeczywistość i fikcja. Głowa dziecka. 2012. No jest to typowy hiperrealizm. Wspaniałe te prace są. Artysta urodził się w Wiedniu w 1948 roku, natomiast mieszka i tworzy w Los Angeles i w Irlandii. Obraz Wizyta. Szept niewinności. Słuchajcie, niesamowite. Ten warsztat Helnweina jest po prostu niesamowity. Trema. Wielkoformatowa praca Sny dziecięce. Seria Koszmar wojny, gdzie postaci dzieci z bajek, z mangi są konfrontowane z hiperrealistycznymi przedstawieniami działań wojennych. Części prac Wam świadomie nie pokażę, bo są tak brutalne i wstrząsające, że nie chcę ich pokazywać. To trzeba po prostu samemu zobaczyć. Musiałam też Ksenii i Stefie wytłumaczyć, o co chodzi, dlaczego się robi taką sztukę.
No to jest taki rodzaj sztuki, który powoduje ten wewnętrzny taki ból brzucha, niepokój, rozstrojenie. Rodzaj sztuki, a czy świat, który tak wygląda, nie powoduje tego? Też. Artysta mówi, że narrację zawsze pozostawia widzom, że każdy ma inną perspektywę, inne doświadczenia, ale wydaje mi się, że tutaj może być tylko jedna ocena. Przede wszystkim chcę pokazać, jak okrutny jest świat dorosłych, jak strasznie krzywdzimy dzieci. To nie jest miłe, takie łagodne malarstwo, to jest wspaniałe malarstwo. Pod względem warsztatowym, pod względem znaczeniowym, ideologicznym jest tak strasznie, strasznie trudne i ciężkie w odbiorze. No to też czasem chodzi w sztuce. Jeszcze szybki rzut oka na wystawę Kathariny Grosse. Chyba chcemy tymi kolorowymi abstrakcjami trochę oczyścić sobie kubki smakowe po wystawie Helnweina, bo to było naprawdę, naprawdę ciężkie doświadczenie. Katharina Grosse mieszka w Nowej Zelandii. No jest taka fajna ingerencja w przestrzeń. Wieczór i impreza z moimi dziewczynkami. No i oczywiście stolik dostałyśmy idealny. <laughs> The table is ideal. We miss you, Natalia. Bosko, absolutnie bosko.
Nasza kolacyjka lekka, bo tylko tak naprawdę chcemy, żeby coś towarzyszyło nam przy winie.
Czwartkowy poranek. Stefcia spała wczoraj u Ksenii, bo my balowałyśmy. A więc idę teraz do nich. Zjemy jakiś lunch, zrobimy spacer. A przy okazji chciałam Wam pokazać mój ulubiony kościół w Wiedniu, bo wcale nie jest to Stephansdom, tylko Votivkirche. I mam szczęście dzisiaj, bo jeszcze w promieniach rano padało, a teraz są promienie słońca, a w promieniach słońca widać każdy detal tego przepięknego neogotyckiego stylu. A dzisiaj wieczorem Łyżwy! Chciałyśmy jeździć koło ratusza, bo tam jest najpiękniejsze lodowisko, ale akurat trwa wymiana lodu, także dopiero jak będziemy wracały z gór, to pójdziemy koło ratusza. I jesteśmy koło Stadtparku, na lodowisku, na które bardzo często chodziłam, jak mieszkałam w Wiedniu. A to nasz pierwszy dzień w tym sezonie. <laughs> Pamiętacie, że zaczęłyśmy jeździć w Bad Gastein w zeszłym roku, w sensie Stefcia zaczęła. Bo wcześniej tylko w Abu Dhabi. Bo wcześniej tylko w Abu Dhabi. <laughs> Super, Stefanka. Po łyżwach kolacja, tuż obok hotelu. Znalazłyśmy restaurację Maris Mecha Matcha. Japońskie tapasy. Śliczne jest to miejsce i miałyśmy mega farta, dlatego że jest full. A akurat zwolnił się jeden stolik i go dostałyśmy. Słuchajcie, to miejsce też chce przybliżać ludziom kulturę japońską, także można kupić wszystko do maczy, można kupić samą maczę, można kupić naczynka przepiękne, można kupić te słynne lalki kokeshi, nasze tofu agadashi, onigiri, mamy z awokado i z tuńczykiem, a tutaj jest sałatka z marchewki wakame i mini miso.
Tofu, mniam.
Mniam. I nasz sushi temari set. Zobaczcie, jest maleńki udon. To nawet nie wiem, co to jest. Tutaj jest sushi z łososiem i bakłażan w sosie z orzeszków i wina śliwkowego. Piątkowy poranek i oczywiście wizyta w Trześniewskim, bo bez wizyty w Trześniewskim wizyta w Wiedniu się nie liczy. Dziękuję. No po prostu kocham. W każdym vlogu z Wiednia musi być Trześniewski. I nasze śniadanko. Ktoś tu się nie może doczekać. Albertina Modern to miejsce, w którym też regularnie bywamy, które regularnie odwiedzamy. Teraz jest wystawa malarstwa austriackiego i niemieckiego od lat 70. do czasów współczesnych. Oto nazwiska, które zobaczymy na wystawie. Z moich ulubionych jest Richter, Polka, oczywiście Maria Lassnig, o której wystawie wielkiej w Albertinie parę lat temu był osobny vlog, także koniecznie go zobaczcie. Katharina Grosse, która teraz też w Albertinie widzieliśmy jej wystawę. I zaczynamy. Gerhard Richter.
I tu również ten sam artysta. No to już bardziej typowy, prawda? Ta praca się totalnie jest richterowska, a ta dość nietypowa. Sigmar Polke. Bardzo ciekawe spostrzeżenie Stefci.
Że jesteśmy w pokoju prawie całym przez tego Sigmara Polke i wszystkie prawie paintings są untitled, ale akurat są dwa paintings z gołymi babami i akurat te mają nazwy Two Women i Four Graces, a wszystkie inne untitled, one title.
Czyli bez tytułu.
Czyli bez tytułu.
A gołe baby z tytułem?
A gołe baby z tytułem.
Siegfried Einzinger. Daniel Richter. A tu Gelitin. Mona Lisa to są jedne z ulubionych obrazów Stefy. W sensie widziałyśmy, nie pamiętam gdzie widziałyśmy, ale byłyśmy na wystawie Gelitina. Widziałaś gdzieś tę Monalizę już? A tutaj Guernica, czyli reinterpretacja słynnej pracy Picassa. Katharina Grosse, którą widzieliśmy w Albertinie. Tę jej interwencję w przestrzeń, korytarze namalowane na foliach. Tutaj klasycznie zamknięte dzieła w formacie obrazów.
Wolfgang Hollegha.
Christian Brandl. Bardzo lubię tego artystę. Neo Rauch. Tutaj rewolucja tego samego artysty. Izolda Maria Johann. To te obrazy niedawno widziałyśmy. A chyba tutaj Stefa, albo w Albertinie. I wspaniała Ksenia Hausner. Uchodźcy.
Brigitte Kowanz, która reprezentowała Austrię na Biennale. Chyba tym przedostatnim, z tego co pamiętam. Naprawdę świetna, przekrojowa wystawa. Jeszcze taki szybki rzut oka, bo chcę zabrać Stefę w jeszcze jedno miejsce, w którym o zgrozo nie była. Natomiast tak szybko jeszcze przejdziemy z powrotem. Naprawdę doskonała wystawa. Niestety kończy się chyba jutro. Także nie mogę Wam powiedzieć, że jeżeli będziecie, bo jak zmontuję ten filmik, to wystawy już nie będzie. A oto miejsce, do którego chciałam zabrać Stefkę, bo do tej pory tutaj nie była. Hundertwasserhaus, czyli budynek mieszkalny projektu architekta 100 Wody, bo on był Czechem, zmienił nazwisko na Hundertwasser i zaprojektował ten słynny wiedeński budynek, dom, ogród, dom, park, dom jak z bajki. I tutaj chyba jestem z wami też pierwszy raz, to znaczy nawet na pewno, bo z reguły z moim dzieckiem zwiedzam i pokazuję jej Wiedeń, który ja przecież doskonale znam. Więc jak byłam sama w Wiedniu, to na pewno tutaj nie było potrzeby, żeby przyjechać, jak przyjeżdżałam jakieś wystawy oglądać, czy odwiedzić moją przyjaciółkę. A budynek jest oczywiście zamieszkały, więc tutaj proszę się zachowywać, nie przeszkadzać mieszkańcom, dziecko. Nie wznosić okrzyków. Góreczki, dołeczki. Śmieszne, prawda? Taka ciekawostka. Przyjechał szefuncio w białych spodniach. Stefcia siedzi z kwiatkami, bo trochę z Ksenią narozrabiały, więc musi przeprosić ciocię Loli.
Trochę.
Słuchajcie, połamały łóżko i zrujnowały mieszkanie i nasyfiły w kuchni tak, że Loli wróciła o 12 po balandze ze mną i o drugiej sprzątała, do drugiej sprzątała.
Zrujnowałem mieszkanie.
Więc kwiatki się należą, Stefcia musiała je za własne pieniądze kupić. Oczywiście. I co powiesz cioci?
Izwinicie, Loli.
Izwinicie, Loli, dokładnie tak, tak powiesz ładnie cioci. Wiedeń nas żegna cudownym wschodem słońca, a my powolutku się pakujemy i przemieszczamy się w Alpy.